Devil in a red dress. Call nine one one, I'm a killer.
No to lecimy z kolejnym vlogiem. Dzisiaj sobie zaplanowałem zrobić jakieś e, siady lekkie. Dzisiaj jestem Papa Smurfem. Czerwone buty, niebieskie mordeksy, niebieska kurtka, czerwona czapka. Ale już trochę u nas piździ, więc inaczej sobie tego nie wyobrażam. Więc dzisiaj nogi i o, zobaczę jak się... Ty kurwo jebana! Oni nie wiedzą, od czego jest kierunkowskaz, pierdol... I to nie było B M W, to był Opel. Ja się strasznie... Ale zauważyłem po komentarzach, że wielu ludzi tak ma, kurwa, jak jedzie gdzieś i widzicie tych niektórych baranów, dlatego zawsze ja sam jak zapomnę dać na rondzie kierunkowskaz, to się sam na siebie wkurwiam. Albo jak mi po prostu się nie, nie wstyknie i jestem na siebie zły, bo ktoś może wziąć mnie na debila. Czy takie wyjeżdżanie jak wczoraj, no do połowy drogi mi wyjeżdżała cipa. Następnie. Spokojnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, wypierdalaj. Jedź downie. No. I barki, jeżeli nie będzie y, nic, powiedzmy, wskazywało na to, że doprowadzam się do y, uszkodzeń, no bo priorytet jest inny. I nasza ukochana, głęboka tup, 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 fajnie jest. Tak nam rozkopali. A, gimbal, gimbal nie pozwoli, żebym ja się tutaj bujał, on będzie mnie trzymał w miejscu. Jedź. Nie jedziesz? Jedź, kobito. Proszę bardzo. Oj, zgasło ci auto. No jedź, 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 jedź. Ona cofa, nie wierzę. <laughs> Ja pierdolę. Ja. Dwa razy próbowała ruszyć, raz jej zgasło, <laughs> a za drugim <laughs> razem wbiła wsteczny. Ojku. O, ale to są wesołe sytuacje, bo tu ja sam puściłem kobietę, bo widziałem, że w stresie jest, bo koparka jechała obok, a nie takie chamskie wymuszenia jakieś. Eee, co jeszcze miałem mówić? Coś miałem, kurde... A, ubezpieczenie z Krysi się skończyło. Wy to już powoli tak wiecie, co w moim życiu. Tyle co ja, a i nawet czasami więcej, bo ja zapominam. Eee, ubezpieczenie w Krysi. Krysia jest już całkiem rozebrana, już może za tydzień powinna u mnie być, mam nadzieję.
Do infa nowe drzwi jednak w końcu wleciały. Oj, oj i właśnie, i to jest to. Wyjechałem, miałem wyjeżdżać. Widzę, że jest dość daleko gość, ale zatrzymałem się dlatego, że jak to pewna osoba mądra ostatnio powiedziała, to był akurat M A N, y, ciągnik z naczepą, ale był ostatnio Kamaz taki, gdzie myślałem sobie zdążę, ale mówię, a chuj, zatrzymam się, bo nie wiem jak ten Kamaz, on będzie miał gorzej z hamowaniem. Y, to ktoś powiedział, Kamaz ma w dupie twoje pięć gwiazdek w teście zderzeniowym, <laughs> więc ustąpić warto. Dobra, jadę rozpalić, jak coś mi się przypomni, to sobie jeszcze pogadamy. Już wiem, przypomniało mi się, bo szukałem teraz jakiegoś, jakiejś mangi nowej do oglądania. Na Polsat Games leci Dragon Ball Super, ale kurwa, rozumiecie, z tym polskim lektorem. Ja pierdolę. Idzie się zeżygać. Następny mi tak stanął, co za baran. I szukałem czegoś nowego i tak przeglądałem Netflixa, bo w końcu założyli nam Neostradę. Co prawda wolna, ale nielimitowana, więc lepsze to niż nic, bo tam jest do dziesięciu megabitów. E, I znalazłem dwanaście grzechów głównych. Puściłem to na próbę tak naprawdę i zostałem. Zostałem. Mam z dwadzieścia parę odcinków oglądniętych w dwa dni. Naprawdę. dwanaście, siedem grzechów głównych, przepraszam. Naprawdę świetna, świetna manga. Raz, że fabuła, dwa, że grafika rodem tak mi przypomina troszeczkę Final Fantasy dziewięć lub Final Fantasy Tactic, jeżeli chodzi o fabułę, bo to chodzi o rycerzy. E, świetna bajka. I nawet się wszystkim moim domownikom spodobała, co e, rzadko się zdarza, bo Dragon Balla na przykład nie oglądają i uważają, że Dragon Ball to jest głupota. E, a to jednak ich wciągnęło. Fajna teraz sytuacja była w Żabce. Jedna pani wypierdalać, kurwa. Kurwa. E, ktoś się tam skarżył, że maseczek nie noszą. I założyła sobie taką robioną z siebie, przez siebie, chyba na drutach, z dziurami jak chuj, takimi wielkimi, maseczkę. I od tego czasu nikt się nie czepia, wyobraźcie sobie. Taką wydziarganą jak jakaś firana z takimi oczkami jak worek na ziemniaków i nikt się nie czepia. Ludzie to jednak są, kurwa, błazni czasami, masakra. Ale jakoś trzeba sobie radzić właśnie z tą ludzką ślepotą, no bo co inaczej zrobić, no. Wejść do sklepu trzeba, a już teraz ochroniarz się nieraz zesra, a już nie ma zwolnienia, jak, bo kurwa od lekarza, kurwa. A, szkoda gadać. Dobrze, za chwilkę będziemy już na warsztacie. Kurwa, otwarte miałem. I będziemy dyskutować dalej lub też przejdziemy od razu do treningu. Tu mamy nowy sprzęt. Patryk zakupił właśnie w Decathlonie, tylko dali nam z wadliwymi rączkami.
Mało tego, jest tak kochany, że przywiózł nam choinkę na święta. O! O! O!
I nie tylko, bo razem z choinką dostał zestaw nowych łopat do podkładania do pieca.
A jak gore? Pierwszą łopatę. Ja.
I to wszystko w cenie za darmo, łącznie z transportem.
No, z, trans z transportem wyszło za darmo. Ja nie wiem. A tu mamy piecyczek, nagrzewnicę, taką dmuchawę. Kurwa, tam już jest fajnie cieplutko za tym. Mhm. Dobra, my tutaj sobie przedtreningowo kawusię, którą zrobiłem. Jaka jest?
Przepyszna.
Do tego ciasteczka na podbicie kaloryczności.
Wielkie.
Nagrzane już mamy. Możemy sobie tutaj już też, o, tu to w ogóle już cieplutko jest. O, idzie tam taka mała. Tu mamy takie tylko dogrzanie, fareleczka, a tu mamy taką, o. I tu już jest fajowo. Du, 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 du. Du, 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 du. Garaż, hard kompot, beer drink. Polecam. Boski Enrique w chuj. <laughs> Dobra, ja mam plan taki. Pięć seryjek siadów, ale nie jakoś ciężko. Jakieś delikatne barki, ze względu na to, że w sobotę będę robił R A W wyciskanie, żeby nie zajechać, z tricepsem i z bicepsem. Także można powiedzieć taki mały zestaw dyskotekowy na dzisiaj. A potem będziemy na rowerku się ścigać. Klimat jest. Jak widzicie, mamy już obciążenia. Mnóstwo. E, ponieważ Akso uznało, żeby zadbał o to, żebym miał e, cztery sety tak naprawdę z jednego zestawu, żeby nie rozkładało się to za szeroko. I mamy osiem, dziesięć, dwanaście dwudziestych piątek, dwie dwudziestki, dwie piętnastki i cztery dziesiątki, dwie piątki, dwa razy dwa i pół i dwa razy jeden dwadzieścia pięć. No ale czekamy na nowy stojak trzypoziomowy, żeby to jakoś w miarę ładnie wyglądało. Chyba? Mamy i pierwsze zastosowanie do rowerka. Idealne, idealne.
Do żady! Jak pięty krawędził! Jak? Kiedy robisz siadę ostatni raz? No. Styczeń, luty, no dobra, już nie licz dalej, kurwa. Nagramy sobie troszeczkę z innego, o tak, żeby zobaczyć te stopy, co się odpierdala po takim czasie. O.
No jak dobrze, tak dobrze zgadzamy.
Ale żeby było lepiej widać, ściepiem spodnie.
Keep going!
Kurwa, zaklinowałem się. Ech.
Jacuzzi na urodzinach, żeby to szybciej ściekało.
Dobra. O. Santa Claus. Prawa głównie chyba, nie?
Tak.
No. Tak. Czerwone krążki, czerwone leginsy, czerwona morda i czerwona koszulka. Za wstyd, kurwa, jakie my ciężary nagrywamy. Ale każdy kiedyś zaczynał.
Żarty się skończyli. Dobra, kurwa. I tak to są żarty. Wszystko. Ja pierdolę. Ja. To jest ciężkie. Na raz.
Tak. Jak dasz radę, to możesz półtora ściepać.
No, ja mam, ja mam dość na miesiąc. Ja mam znowu na miesiąc do siadów.
Ja na następny rok.
No.
Nogi są dobre.
A po co to komu? Potem chodzić nie można. Triceps ludzie urywają. Bez sensu.
Tu się tricepsy, no.
No.
Już tu pękło, o. Tu widać.
To jest bez sensu.
O, tu już się kropka robi taka.
Aha. Kropka na D.
A paluchy mam czarne od pieca.
Ja też. Oj, bo Patryk chciał pomóc w rozpalaniu pieca i zrobił na górze czapę. I teraz nam się w piecu nie poli. E, ogólnie tutaj metoda palenia od góry się nie sprawdza, bo to ciepło jakby nie chce na dmuchawę iść, więc trzeba to inaczej opatentować. Rozpalać tak na pięć godzinek dziennie i tyle. Cało stuwa. Ja pierdolę. Musimy uważać. Obecnie, obecnie nie są.
Yeah. Yeah. One more! Keep going! Yeah! I pośladkiem, pośladkiem! Pośladkiem, yeah! Ja nie wiem, czy to widać na nagraniu, ale Abdul nam tu zapewnił warunki beztlenowe. Jest kurwa siwo. Zaraz wam pokażę, jak napalił w piecu. Mistrz kurwa! No kurwa, pokaż, pochwal się. Pochwal się, ale jebnie żarem coś czuję. No pięknie!
No poli się, jak się dymi, to się poli.
Nie no, widać, że paliłeś lata w piecu. Zajebiście zaczupowałeś. Mmm. Mmm. Ważne, że z dołu jest żar, nie? On tam kiedyś do góry przejdzie. Kiedyś. Nie dokładaj już z góry. Nie, to sobie już pójdzie, to kurwa.
Ja ci to targam na przyszłość.
Ja, ty. Ja. Dobra, ostatnią seryjeczkę. Spróbujemy sobie sto dwadzieścia, chociaż ze trzy ruchy zrobić. To już niestety nie te czasy, kiedy się robiło sto siedemdziesiąt piątki, ale sto dwadzieścia na trzy. Są piły. No jak ja mam robić, jak tu się oddychać nie da?
A jak będziesz, pod, jak będziesz dźwigał w warunkach e, na przykład zaparzenia totalnego,
Ja pierdolę, panie. Zjebało. Ty kurwo, czekaj, prawo mi pomóż tylko. Prawo, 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 o. To dlatego, że ja się duszę przez tego chuja. O Boże. Dobra, jeszcze szybka pompka na sześćdziesiąt.
to przegramy, co?
No, pięć.
A za twoja osiem to jest na ekstra pompę.
Jest mi ciężko, bo o brodę zahaczam, jak idę do góry, a broda waży. <laughs> No.
Jeszcze taka twarda.
Na domiar złego sytuację ratować przyszedł mały Grześ, który ostatnio odjebał taki sam numer, więc zakładam dres i kurtkę.
Patryk! Ktoś to kurwa zarobił!
No, ogólnie wesoło tu mamy, aczkolwiek zimno, ale przynajmniej na siłowni jest ciepło. I tym oto wesołym <laughs> akcentem żegnam się.
Nie. Nic, Patryk, nic. No hej!
Z tej współpracy nic dobrego nie przyjdzie, kurwa. Chuj.
Jeszcze więcej ognia, co to na ulicy?
Zamarzniemy.
Ale to teraz
Albo prędzej się, kurwa, <coughs> zaczadzimy.
Ale on prawo On lewoskrętną robi, a trzeba prawoskrętną.
Ja pierdolę. Proszę. B H P zachowane. Włączony ciepły nawiew, który jednocześnie wydmuchuje zimne powietrze do pieca. To był oczywiście mój pomysł,
Bo miecha nie było.
bo nie było miecha. B H P zachowane. Tam Patryk tylko ino gasił jakiś kurwa karton, ale on ma przeszkolenie z Peposz, więc dajmy radę. O! Czyli co? No mamy kurwa którą? siedemnastą trzydzieści? No za pół godziny wszyscy kończą, to może siedemnasta pięćdziesiąt, więc tak akurat.
No i akurat, żebyś se tu przenocował spokojnie.
Żeby to <laughs> zostać na noc chyba, kurwa. Ja jebę. No, no otwórz, otwórz górę, otwórz.
Okulary ochronne.
<laughs> Działa! No i teraz to ma sens. Czyli klima uratowała ogień. Jak szkoda, że wszyscy już skończyli trening.
Jeszcze nie zacząłem.
<laughs> A to dobra, to, ale ty nie trenujesz podobno.
Ja mam stres.
A, mam dres. Ja noszę dres.